Siemano, witamy w słonecznej Kalifornii, plus trzydzieści dwa stopnie. Nie, to tylko Polska i środkowa Europa. Lecimy z przeglądem Discorda. Słuchajcie, dzisiaj mamy ważny temat, a mianowicie artblock. Kiedy jest tak gorąco, że się po prostu roztapiamy, artblock to jest normalna kolej rzeczy i może wam się nie chcieć. Dzisiaj pokażę wam, że na naszym Discordzie mamy fajne eventy i przejrzymy sobie trochę kanałów, żebym pokazał wam, co możecie zrobić, żeby ten artblock odblokować. Sub, like i komentarz mile widziany. Hashtag Discord, bo dawno nie było żadnych hashtagów. Chcę zobaczyć, ile faktycznie jest takich widzów, którzy cały czas walą hasztagi. Przypnę wam za to serduszko i zapraszam bezpośrednio na film, ponieważ dzisiaj lecimy na Asusie ZenBooku Pro Duo. Z tego względu, że robiłem właśnie animację na arenę animatorów. Czy wam chcę ją pokazywać? Chyba na razie nie. Coś tam się dzieje, ale jeszcze jest za mało, żeby wam to pokazać konkretnie, więc w każdym razie się coś dzieje, robię event, robię parę ważnych rzeczy. Lecimy do filmu. Słuchajcie, jako że sobie będziemy cisnęli na spokojnie, to myślę, że zacznijmy od właśnie tych eventów, o których wam mówiłem. Czyli patrzcie, mamy pyk. Artysta tygodnia to może nie, ale Color Challenge. Zobaczcie, mamy eventy ogłoszenia i tu jest naprawdę sporo ciekawych rzeczy. Na przykład Shady jakiś czas temu, bo niespełna, no zaraz będą dwa tygodnie temu paliła jedna paleta challenge, czyli macie paletę kolorów, jak widzicie, boom, kontra serwer Discord. Tu jest jej praca i zaraz wam pokażę pracę jeszcze od was, czyli od użytkowników. Jeżeli jesteś naprawdę artystą albo artystką i nie masz takiego miejsca, gdzie coś cię pcha, żeby działać, to wbijaj do nas. Tu jest dużo kreatywnego działania. Wiadomo, że jest też krytyka i można się czegoś nauczyć od osób uzdolnionych, ale głównie polega to na tym, żeby się bawić i żeby się rozwijać. Dodatkowo nowa ekipa, bo dołączyło do nas dwóch beta supportów, Katsu i Franek. Pozdrawiam was serdecznie, chłopaki. E, zaczęli robić event, a mianowicie Artysta Tygodnia. Jak widzicie, no ciężko nie pochwalić tej wspaniałej grafiki. Słowa w tej edycji to jest rakieta, zamek i piłka. I ja nie będę krył, miałem swoją wersję zrobić, ale nie miałem czasu, chłopaki, bo wiecie doskonale, że mam od chusteczki rzeczy na głowie. Czy ja mogę trochę do góry podlecieć? Dobra, jesteśmy lepiej teraz w kadrze, jestem bardziej na środku, bardziej mówię do was, chyba jest lepiej. Zobaczmy sobie event galeria, ja to zeskroluję do góry, nie wiem dlaczego mi nie ładuje z jakiegoś powodu. Halo? Aha, Discord, k***a, je... A, działaj. Nie, no nie mów mi, że Discord ma awarię, no, no, no synek, już miałem być zły, nie? Słuchajcie, zeskrolujemy sobie do góry, z tego względu, że na event galeria będą wszystkie prace właśnie z One Paleta Challenge i chciałem wam je pokazać. Dzisiaj zrobimy sobie taki luźny przeglądzik. Wcześniej były jeszcze inne eventy, pamiętam, że to był chyba napad na bank albo coś z motywem nie średniowiecza, tylko dzikiego zachodu, szeryfów i tego typu rzeczy. Jak widzicie, dużo tutaj było, kaktusami jest oddzielone. Też tej pracy było naprawdę, naprawdę niemiłosiernie dużo. Jakieś kilka najlepszych pokażę. Na przykład boom, bardzo spoko. Taka w ogóle mała spluweczka. Dobra, lecimy dalej. E, to też od razu mi wpadło w oczy od Kimi. No kurde, Ciekawe podejście do tematu, też bardzo ładne od Reni. Ciekawa perspektywa swoją drogą. Dużo, dużo było prac. W każdym razie, jak widzicie, dużo się dzieje. No, nie nudzimy się. Jedna paleta challenge, zobaczcie jakie prace, nie? Pyk, od myszki, proste w punkt, ale według palety. Co tutaj? Szokski, proszę bardzo, jakaś pani i druga pani. Tu od myszy mamy, proszę bardzo, zajebiste, tak samo, ile w ogóle szczegółów, wow. Lecimy niżej, od Warski, od Jerzyka, od Łysego. Bardzo fajny koncept, delikatny. Wychudzona dłoń. Ciekawe, no, fajne. Łysy to jest kurde akurat kozak, nie będę tutaj krył. Polo Maruda, prosty temat, cień, słońce padające. E, nie wiem, czy nie byłoby ciekawsze, jakby słońce było w bieli, a całe tło było w tym odcieniu tego pomarańczu. Tak, just saying, ogólnie bardzo ładna kompozycja. I dlaczego wam to pokazuję? Zobaczcie, że to jest wszystko, nawet animatorzy wzięli udział i robili kurde animacje, nie? To jest właśnie to, że mamy odpowiednie osoby na odpowiednich miejscach i mamy eventy, które polegają na tym, że wy jako artystyczna, kreatywna część społeczności po prostu bierzecie w tym udział i to jest zajebiste. Co więcej, jeżeli ty czujesz się na siłach, jesteś uzdolniony, uzdolniona albo masz po prostu kreatywną, otwartą głowę, to jak się do nas odezwiesz, czy to do beta supportów, czy do supportów, czy do modów samych w sobie, oni mi to przekażą, przeanalizujemy i będziemy mogli wspólnie zrealizować jakiś fajny temat. To naprawdę, naprawdę nie ma problemów. Dobra, w każdym razie jestem ciekaw, czy już na tej pracy... Tam jeszcze jakiś cyklop, to jakiś wąż. Sporo tych prac. Ej, tak szczerze, naprawdę sporo tych prac w tym. Uuu, Celestia! No niestety nie wiem, no akurat to jest... Zawsze jest upierdliwość rzeczy martwych, nie? No tego nie przeskoczymy. W każdym razie chcę zobaczyć artysta tygodnia, czy tu już są jakieś prace? Są już jakieś prace, zobaczcie, to wystartowało niedawno. Celestia i pracka od niej. Okej, jest rakieta, jest faktycznie jakaś piłka, forma planety. Zamek jest, aha, u góry widać to. No całkiem ciekawe podejście. Tu coś bardziej kreskówkowego od Jerzyka, na chillku podejście, jak widać. Okej, piłka w formie bramy, tam jakieś w tle, tutaj tak samo. Od pandy coś delikatnego. O czemu to są? Czy panda jest... Panda wyleciał z serwera? Nie, jest użytkownik, okej, taki kolor. Już się przestraszyłem, miśki, wy tam uważajcie na siebie, bo kurde wiecie jak jest. Uuu, od V. No i proszę bardzo, jakie fajne. I tu trochę inne podejście do rakiety, widzicie, jest rakieta tenisowa i ktoś zrobił piłkę, w której jest wrysowany zamek. Nawet zamek jest na dole. Okej, sygnalizując już taką rakietę, która leci w kosmos. No bardzo fajnie przekminione. I też w jednej barwie właściwie, nie? Kurde, Dajashiego, coś w formie e, drużyny futbolowej, okej. Jakieś delikatne rzeczy, o to bardzo fajne, takie delikatne. Schilite albo Shilite, e, rakieta lecąca w stronę piłki na zamek, zobaczcie. Okej, jest zamek w formie, no widzicie, gra słów. Można się bawić, to naprawdę, naprawdę otwiera wyobraźnię. Mały książę kosmita leci swoją rakietą imaginacji, zbudowaną przy użyciu piłki do metalu. Otworzy świat kreatywności przy użyciu zamka błyskawicznego. Czy to trzeba w ogóle coś dodawać? No jak można być bardziej otwartym na temat i na trzy słowa, które mają tak wiele znaczeń? Naprawdę, serio, zachęcam was do wbicia do nas na Discorda, no bo tu się dzieje, a osób jest ponad siedemnaście kafli, siedemnaście tysięcy dwieście pięć. Akurat osoby się cały czas rotują, więc jesteśmy trochę w stagnacji, ale widzę, że jest dużo, dużo nowych twarzy. E, przeklikajmy sobie szybko fanarty, bo nie wybaczyłbym sobie, gdybym wam nie pokazał. Nie wiem, dlaczego mi się otwiera cały czas klawiatura ekranowa, nie miałem tego wcześniej, ale to nic, no może jakaś aktualizacja Windowsa. Zeskrolujmy sobie, zeskrolujmy sobie.
To chciałem docenić, to już jest jakiś czas. Wydaje mi się, że to jest Filipa. Mogę się mylić, ale gdzieś tam poznaję, kurde, krechę. Noż przepiękna sprawa, byku. Fajnie, że się gdzieś tam w animację bawisz i że się rozwijasz. I gdzieś, no może mogę się mylić, to wtedy mi napiszcie, bo wrzuciła to Sosna. W każdym razie wygląda to jak twoja rzecz, tym bardziej, że wiem, że się uczyłeś chyba od, kurde, Keksa, czy jak się tam ten chłop nazywa, tych takich rzeczy związanych z malowaniem obrazów właśnie plamami. No i bardzo dobrze to wygląda. Bardzo przyjemne, delikatne. Szkoda jedynie, że się trochę sceneria nie rusza, ewentualnie jakiś wiatr, coś. Ewentualnie jakoś bardziej zarysowane słońce, bo te rimlighty są bardzo mocne, a trochę nie ma tego źródła światła, wiadomo, nie? Ale sama animacja jest bardzo fajna, chciałem ją już wcześniej pokazać, ale nie było czasu na przeglądzik. Tu od Shady, no emotka, dużo nie trzeba mówić. Discord, ty śmietniku, dziękuję. Bardzo ładna, no sińce muszą być, słuchajcie. Chociaż ostatnio się wysypiałem normalnie, ale chyba, chyba będę musiał wrócić na nocki, nie? Bo jest taka pogoda. No kto normalny, jest jedenasta, jak to nagrywam, kto normalny w południe siedzi przy kąpie, nie? Nie, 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 byczki, muszę, muszę się przerzucić na nocki, bo nie da się. Tu coś w stylu chyba pory na przygodę, więc no tak, jest nawet napisane, ewidentnie, coś prostego. Tu od Maxona bardzo ładnie, tu od myszki, proszę bardzo, Demono Prozure wersja Mrał. Okej, ciekawe. Ależ fajny motyw na tu, o, wait, tutaj też jest coffee. Bardzo fajny motyw na tatuaż, nie zauważyłem tego na szyi, ale ten tutaj, w centrum, przy mostku. Ciekawy ty, bardzo fajny, bardzo prosty. Okej. <laughs> Tu jest coś dziwnego, już pomału wchodzimy w taki przedział dziwności, dziękuję bardzo. Tu widziałem już Shady mi wysłała też na P W, no to jest fenomenalne, tu dałem kurczę tos, yy, kurde karpi tak naprawdę z zaskoczonych. Live reaction Prozu, ręce są trudne od Kubka, no było bardzo podobnie, nie będę ukrywał. No bardzo ładna praca i jedna i druga. Tutaj mamy jako samuraj władający kawą, proszę bardzo. Fajnie, że macie takie przekminy i że sobie rysujecie totalnie w każdym stylu, niezależnie od poziomu. Wrzucajcie to, <laughs> zobaczcie, Shady sobie jakimiś markerkami prawdopodobnie e, machnęła, też bardzo ładne. Proste, a fajne. To jest jakaś praca jeszcze od Just Jackson, no to już jest skomplikowane. I czy ja tu jestem? Czym ja tu jestem? Czy ja tu jestem żabą? Tak, jestem żabą. To wygląda, jakby była gotowa praca i dorobiona do pracy była tylko kita i brudka. Mogę się mylić, ale tak to wygląda. W każdym razie bardzo ładna, tylko że jest dość ciemna i dużo rzeczy się zlewa. Trzeba chwilę popatrzeć, żeby dojrzeć wszystko. Takie mam wrażenie, nie? Ale bardzo ładna praca. I tu jest dużo, dużo jeszcze więcej prac, którym dam szansę. O kurde, to mi jeszcze tylko wpadło w oko. Boom. Czy to jest od Septa? No kurde, no proszę bardzo. Coś tam widziałem, że gadaliście ostatnio na temat makijażu dla tej postaci. Nie wiem, czy wyszło mi jako kobitkę też. Nie wnikam, naprawdę. Bawcie się, serio, ja tam mam z tym luz. Memy odpuszczam, są totalnie, totalnie zripowane. Nie ma w ogóle opcji, że ja tam wejdę, bo tam nic totalnie nie ma. A na pewno nie ma czegoś, co zrozumieją ludzie spoza Discorda. Przelatujemy kreatywność i jak coś mnie zainteresuje, to się zatrzymuje. Nam na dół po prostu. Yy, tu bardzo ładne prace swoją drogą, ale wiadomo, że szukam... Cześć, Spiderman, to może być ciekawe. <laughs> Okej, nie wnikam, naprawdę nie wnikam. O, to bardzo ładne. Od kubka, kurde, no fajna prosta stylówka. Kurde, jakiegoś Tower Defense'a z bohaterami.
Fajne by było na awatarek jakiejś postaci. Prosta, fajne. W jej stylu, z jej motywem przewodnim postaci. Jestem ciekaw tej gry, co tam chyba tworzysz. Coś pamiętam takiego. To jest animacja od Jagodzianki. Proszę bardzo! Frame by frame'owa animacja zrobiona papierem i wycinankami. Bardzo fajne, podoba mi się. Just Jerry, widzę tutaj Spider-Man rysowany był, bardzo spoko. Widzę, że są też takie lekkie kreseczki, które sygnalizują prawdopodobnie, kurczę, tego Spider-Sense'a, chociaż tam były chyba bardziej takimi kreskami, yy, no takimi wygiętymi, że to jest takie drżące. Czyli to jest ze świata sześćset dziewiętnastego i tu już faktycznie są te Spider-Sense'owe bardzo dobrze zaznaczone. Fajne to jest. Widzę, że w dobrym kierunku poszedłeś ogólnie, jeżeli chodzi o stylistykę twoich postaci. Ja pamiętam taką serię, jak sobie rysowałeś takie postaci do swoich kreskówek. Ym, Nie wiem, czy w końcu robisz tę kreskówkę, jak oglądasz, to możesz dać znać w komentarzu, ale bardzo, bardzo, bardzo pamiętam, że to było zapadające w pamięć. Słuchajcie, no i tyle, no nie ma za dużo osób pewnie teraz, bo jest jedenasta, mogę napisać jedynie, że nie ma was dużo, bo jest rano. Tyle, bez everyone'a, ewentualnie dam hira, nie będę ciulem, no trudno, mam to gdzieś. Możecie być lekko źli, nie? Nie obiecuję, że będzie dużo pozdrowień, w każdym razie ja się z wami już teraz żegnam. Ja byłem Prozure, wy byliście wy, to był Asus ZenBook Pro Duo. Więcej materiałów niedługo będzie z tego wspaniałego sprzętu, ponieważ będę robił sobie Blendera dwa D. Co więcej, właśnie, jeżeli chodzi o Blendera, jak tu lecą pozdrowienia, ja wam coś pokażę, ok? Ja wam coś pokażę. Nie jest tak, że ja coś olałem, tylko tutaj mam taką piękną bestię i ta piękna bestia będzie musiała być przetestowana lada dzień przeze mnie. Yy, I musiałem ją skonfigurować. Dobra, widzę, że jest naprawdę dużo pozdrowień. Kaptur, Prozure wzięli mnie do piwnicy pomocy. Radź sobie sam. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach już niedługo. Cześć!